This is majestic.
Parę dni temu szedłem przez miasto spacerem, przed oczami stanął widok, czego jest za wiele, co pochłonąć może mnie i zrujnuje mi życie, że nie stworzę rodziny takiej, o jakiej marzyłem. O życiowych sytuacjach, których doświadczyłem, rujnowały mi psychikę, inny się ukształciłem. Wystarczyła silna wola, moc, zacięcie i ryzyko, żeby być kimś więcej w życiu niż tym złym bandytą. Piękny dom, otulony sadem, w nim kobieta, dziecko, które będzie mieć dzieciństwo, a nie w domu piekło. Stworzę warsztat, dam mu przyszłość, będzie moją prawą ręką i na łożu śmierci powiem, kurde, warto było. Plan jest dobry niczym w gangu Olsena, tylko ja jestem Polak, nie Duńczyk, moja będzie scena, w której będzie zakończenie the best day. Shreka i Fionę połączyło rzucone zaklęcie.
This is majestic.
Stworzę własny raj na ziemi, swój prywatny Eden. Wiem, że uda mi się spełnić moje najskrytsze marzenie, tylko ty podaj mi swoją pomocną rękę i powiedz, że dobrze wszystko będzie. Kolorowe kredki mam skitrane, biały arkusz zdobędę i narysujemy swój happy end. Daj mi znać lub pokaż się, resztę dorysuję. Widzę przed oczami dym z kominka w pochmurną burzę. W środku przy kominku z synem będę toczył rozmowę. Wytłumaczę mu na starcie, co jest ważne, a co nie. Przede wszystkim, że życie jest trudne, jeśli nie bierzesz od starszych wskazówek.
This is majestic.